Cześć dziewczyny, tu Oliwia. Jak co roku, słuchajcie, lecimy ponownie z moim letnim must have. Zapraszam. Jak wiecie, jeśli oczywiście oglądacie moje filmiki tu na YouTubie lub śledzicie mnie na Instagramie, jeśli nie, to koniecznie musicie nadrobić, to w tym sezonie w modzie są pastele i spośród tych wszystkich pastelowych odcieni do mnie najbardziej trafia pistacjowy, inaczej nazywany matcha latte. E, to jest przepiękny taki delikatny odcień zieleni. Tą marynarkę zamówiłam na ASOS. Jak widzicie, ona ma taki typowo oversize'owy fason, jest mega długa. Ma jeden duży minus, gniecie się, ale przy tym typie materiału jakoś szczególnie mi to nie przeszkadza. E, świetnie komponuje się z takimi jasnymi rzeczami, więc jak znalazł właśnie na ten letni sezon. E, drugą rzeczą w mojej szafie, spośród takich najbardziej ulubionych w tym odcieniu, jest torebka z Zary. Troszkę taki retro styl, bardzo modowa przez swój kształt. E, ma fajny uchwyt, ma też łańcuszek i przepiękną zwierzęcą teksturę. Teraz słuchajcie, będzie totalny hicior. Dziewczyny, dostałam jakiś czas temu paczkę od marki YFood z takimi napojami do przetestowania. W zasadzie była to taka paczka degustacyjna i te napoje mają zastępować pełnowartościowy posiłek. Czy to śniadanie, obiad, czy kolację. No i mówię sobie, spoko, spróbuję. Zawsze jakaś super alternatywa dlatego, żeby nie gotować i zaoszczędzić czas. I słuchajcie, to jest po prostu totalny kosmos. E, już obaliłam w zasadzie trzy smaki, zostawiłam jeden kawowy, żeby Wam tutaj pokazać na odcinku. Akurat mój faworyt to czekolada. Myślę, że Was to nie zdziwi, chociaż waniliowy też mi przypasował. Od razu po prostu skojarzył mi się ten smak z dzieciństwa z mlekiem w tubce, bo te napoje mają taki mleczny posmak, są słodkawe, więc jeśli jesteście słodkimi dupkami, tak jak ja, to na pewno Wam będą pasować. Ja akurat piłam je jako zamiennik śniadań i wypicie takiego półlitrowego napoju dostarcza nam pięćset kalorii, plus za to, że nie mają dodatkowych substancji konserwujących i są, słuchajcie, bez glutenu i bez laktozy. I dokładnie taka porcja ma nam zapewnić uczucie najedzenia od trzech do pięciu godzin, ale ja zwykle gdzieś tam już po czterech godzinkach musiałam coś wszamać. W paczce dołączyli mi też taki shaker i opcję tego napoju w proszku. I jest to wersja taka bardziej ekonomiczna, bo starczy na siedemnaście porcji. E, ja się mega cieszę, bo akurat trafili z czekoladowym smakiem, czyli tym, który mi najbardziej przypasował. Ale słuchajcie, mamy tutaj jeden smak, więc myślę, że na początek warto jest zamówić taki zestaw degustacyjny, jeśli Was to zainteresuje, i sobie po prostu spróbować, który smak będzie dla Was najlepszy. E, jeśli będziecie chciały spróbować, to wrzucam Wam na dole link z kodem zniżkowym. Dziewczyny, ostatnio odkrywam mnóstwo fajnych sklepów internetowych i ze sklepu Miss Pep zamówiłam sobie takie asymetryczne body, które jest bardzo fajne, ale też dwa takie sportowe, basicowe komplety.
Składające się z biker shortsów i takiego topu. E, elastyczny materiał, prążkowany, e, mega fajnie sprawdzi się zarówno do siedzenia w domu, do wykonywania jakichś sportów, ale tak samo można go super wystylizować na przykład z kolorową marynarką, e, koszulą czy jakąś bluzą. Dla mnie to totalny must have na lato. Ja dosłownie uzależniłam się przez ostatnie miesiące od serwisów cashbackowych. Polega to na tym, że robiąc zakupy przez dany serwis, otrzymujemy zwrot gotówki za zakupy w danym sklepie. Powiem Wam, że jak zdałam sobie sprawę z tego, ile ja kupuję do testów, do odcinków, żeby Wam pokazać, i też trochę tych rzeczy ze mną zostaje, to zawsze, wiecie, uda mi się coś tam urwać, tu jakąś kwotkę, tu coś i koniec końców z tego zbiera się naprawdę całkiem spoko kwota. Ja akurat korzystam z serwisu cashbackowego Tipply kropka p l, uwielbiam go za to, że jest w ogóle mega przejrzysty, prosty w obsłudze i oprócz tego, że możemy dostać zwrot gotówki, to jest tam jeszcze baza, słuchajcie, dodatkowych obniżek, kodów rabatowych oferowanych przez sklepy. Mają też w ofercie około dwieście pięćdziesiąt sklepów, tak mi się wydaje. I zaraz Wam powiem, na czym to polega. Ja akurat na swoje konto loguję się przez Face'a, następnie wyszukuję sklep, który mnie interesuje, klikam w niego właśnie przez ten serwis, jest odnośnik do sklepu, robię zakupy i następnie w ciągu dwóch dni te pieniądze rejestrują się na moim koncie, później czekają na weryfikację od sklepu i mogę je następnie wypłacić na swoje konto. Super sprawa. Jeśli będziecie chciały się zarejestrować na Tipply, co Wam w ogóle mega polecam, to jest teraz spoko promka, piętnaście złotych przy rejestracji, podrzucam Wam link w opisie. Aloes to jest po prostu istne cudo na lato. U mnie stanowi bazę do tworzenia maseczek D I Y, peelingów. Jest super na oparzenia, po opalaniu, na włosy, ma właściwości nawilżające, takie łagodzące, chłodzące. Ja akurat mam tutaj dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowy żel aloesowy od Eveline Cosmetics. Latem gdzieś tam pokazujemy więcej ciałka i ja uwielbiam po prostu nałożyć na siebie tonę rozświetlacza. Moim ulubionym do ciała jest O Glow Daylight dwadzieścia osiem od Clare Blanc. Jest to rozświetlacz sypki, który ma taki neutralny odcień, ale mi się wydaje, że on mimo wszystko wpada w takie złotawo-różowawe tony. No na skórze wygląda przepięknie, super odbija to światło. Jeden wielki minus, jest dość drogi, ale można go upolować na promce. Ja ostatnio dorwałam go w Minty i zaopatrzyłam się w drugi egzemplarz. Lubię go stosować zarówno z jakimiś mgiełkami, jak i balsamami do ciała, no po prostu efekt wow. Wspomniałam Wam już o kolorach i pastelach. Super must have na lato są u mnie spinki, które dorwałam w Bershce. One są w różnych kolorach i w ogóle dzięki nim mam takie odczucie, że jestem w stanie zbudować taką w pełni spójną stylizację. Wystarczy, że połączymy je jeszcze z jakimś innym elementem kolorystycznym właśnie z tej gamy I po prostu są takim super fajnym dopełnieniem. Ten kształt to są takie, słuchajcie, klasyczne, typowe spinki, które ja nosiłam na włosach w zasadzie. Zakładała mi je mama, jak byłam chyba pięcioletnią dziewczynką, więc takie fajne wspomnienia w sumie też się z nimi łączą. Zawsze tak się w sumie zastanawiam, bo przygotowuję dla Was film z must have na lato. Lata jeszcze nie ma, więc wiecie, to są tylko takie przypuszczenia, co się stanie moim must have, ale wiem jedno. Na pewno tego lata będę uzależniona od TikToka, będę tam wrzucać mnóstwo filmików, więc koniecznie mnie tam teraz zaobserwujcie. No ale tak, ta apka mnie totalnie pochłonęła. Uważam, że jest mega zabawna, z jajem. Oprócz tego można trafić na naprawdę takie wartościowe treści, jakieś czadowe triki, e, także TikTok. To jest to zdecydowanie. I kolejny must have, który w sumie wiąże się bezpośrednio z TikTokiem, e, jest mój statyw. Na pewno Wam go gdzieś podlinkuję w opisie, bo teraz nie pamiętam, e, gdzie go kupiłam, ale już go Wam chyba podlinkowywałam w tym filmie o zdjęciach, tak mi się wydaje. Jest to, słuchajcie, super statyw, który jest regulowany, przekręcany. O, teraz to się nie działa, o, przekręcany. Można sobie tutaj dostosować kąt, ma taką nóżkę, można go postawić, bez problemu używać w terenie, także jeśli szukacie jakiegoś takiego fajnego gadżetu do zdjęć, statywiku do telefonu, to ten jest naprawdę ekstra. Latem bardzo często rezygnuję z make-upu, między innymi dlatego, że nie chce mi się malować i przede wszystkim, że ten make-up po prostu przy wysokich temperaturach spływa. I też przyznam Wam szczerze, że większą uwagę wtedy przykładam do pielęgnacji, tak żeby ta skóra była w naprawdę spoko kondycji. I jak robię sobie taki wieczór spa, zaczynam od porządnego demakijażu, następnie peeling, aplikacja maseczki, nawilżanie i tak dalej. No i powiem Wam, że byłam mega ciekawa Foreo U F O, bo tyle dziewczyn w ogóle to urządzonko do nakładania aplikacji maseczek zachwala. Byłam ciekawa, czy to jest faktycznie taki fenomen do momentu, aż nie zaczęłam używać tego cacka, bo jestem po prostu w ciężkim szoku. Do tego urządzenia wkłada się taką maseczkę w płachcie, akurat mam tutaj wersję dzienną, a następnie odpala się je za pomocą apki, co jest też bardzo praktyczne. Można wykorzystać światło czerwone, zielone lub niebieskie. Jest to światło L E D owe i następnie tą maseczkę z takimi okrężnymi ruchami aplikuję, powiedzmy. Uwielbiam w ogóle to takie uczucie wibracji, ciepła. Moja skóra momentalnie staje się taka rozluźniona, no i jest faktycznie gładka i ultra nawilżona, więc dla mnie naprawdę super sprawa. Pora na odkrycie kosmetyczne. Słuchajcie, trafiłam no w sumie z kilka dobrych miesięcy temu na ten puder pod oczy marki HEAN rozświetlający.
I tak sobie leżał, leżał i w końcu mówię, dobra, przetestuję go sobie, zobaczymy, tym bardziej, że ja niekiedy przy niektórych korektorach mam problem, że mi się tutaj zbiera w zmarszczkach pod oczami. No i kurczę, jakie było moje zdziwienie, jak on w przepiękny sposób te okolice wygładził, rozświetlił, ma takie delikatne drobinki, e, taką satynową poświatę, w świetny sposób wygładza i jest w ogóle ultra tani. Powiem Wam, że na ten moment ja tego pudru używam praktycznie na całą twarz. Sprawia, że ta skóra ma matowe wykończenie, ale nie jest to taki, wiecie, płaski mat. Na ten moment zrezygnowałam nawet z pudru od Laury Mercier właśnie na rzecz tego. I moim ostatnim must have na lato są buty typu klapki, otwarte, przewiewne, ale nie takie zwykłe, bo kolorowe. A to jak na mnie to naprawdę wiele znaczy, bo ja zwykle, wiecie, że chodzę w takich stonowanych, bezpiecznych kolorach, ale one, kurczę, tak fajnie są w stanie podrasować stylówkę. Te akurat są od Public Desire, prezentuję Wam wersję w kolorze baby blue, niebieskiej, inspiracja Bottega jak widać. I o te same klapki, tylko w wersji nudowej, beżowej zadawałyście mi mnóstwo pytań pod odcinkiem o sukienkach, także jest to dokładnie ta sama marka. No te po prostu kocham do jeansów albo białych spodni. A druga para, też inspiracja Bottegą, to klapki z Zary, takie napompowane w wersji delikatnej, pastelowej, żółtej, ale one są tak ultra wygodne, że to się w głowie nie mieści. Dodatkowo mają stosunkowo przyjemny obcas, bo on nie jest za wysoki, powiedziałabym, że jest taki średni i przez to, że one wyglądają w ogóle na takie masywne, grubiańskie, to taka wysokość obcasa mimo wszystko tą sylwetkę wysmugla, więc to jest naprawdę mega spoko. No i plus za te piękne biżuteryjne detale, wykończenia, ja zawsze zwracam uwagę na takie rzeczy. Dajcie teraz znać, kto dotrwał do samego końca. Wielkie dzięki za oglądanie, czekam na Wasze komentarze, piszcie, jakie są Wasze must have na lato. Jestem mega ciekawa, może polecicie mi jakieś fajne nowe seriale na Netflixie, gdziekolwiek, bo odnoszę wrażenie, że po prostu już obejrzałam chyba wszystko. Teraz ostatnio wjechała Dynastia na Netflixa i wróciłam znowu do oglądania odcinków, więc jeszcze powiedzmy sobie na tydzień mam co oglądać, ale później może być ciężko. Zapraszam Was do subskrybowania, wpadajcie na mojego TikToka, koniecznie, żeby pośmiać się z moich dzikich tańców, i na Instagrama. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, do zobaczenia.